W Gosławicach na ogół żyło się dobrze, bo była szkoła, był kościół, poczta.
Z ogromną przyjemnością inaugurujemy 10. rocznicę powstania Gminnego Ośrodka Kultury w Brzeźnie spektaklem w wykonaniu Konińskiego Teatru Tańca. To dla nas ogromna przyjemność i wielki splendor, że właśnie po 10 latach po pierwsze możemy gościć inną formę niż teatr dramatyczny w siedzibie Gminnego Ośrodka Kultury, a druga, taka już bardziej prywatna rzecz, która nas cieszy, to właśnie to, że w Koninie powstał Teatr Tańca, który ma szansę na stałe zadomowić się w mieście i w regionie, czego serdecznie życzymy. To również święto z tego powodu, że no właśnie jest to teatr tańca w teatrze na peryferiach, dlatego że teatr na peryferiach to taki nasz teatr, który do tej pory działał w oparciu o nasze przyjaźnie, znajomości z aktorami z teatrów z Kalisza, z Gniezna i z Łodzi, ale niestety pandemia pokrzyżowała nam plany dalszych premier, więc cieszymy się tym bardziej, że dzisiejszy wieczór to taki, można powiedzieć, powrót pokowidowy. Mamy nadzieję, że tych spotkań, czy to z Konińskim Teatrem Tańca, czy z naszymi premierami, będzie w tym obiekcie już teraz więcej i że pandemia nie da nam się artystycznie we znaki.
Realizowany z Konińskim Teatrem Tańca projekt w ramach programu Kultura w drodze jest dla nas, pracowników Gminnego Ośrodka Kultury w Brzeźnie oraz dla uczestników zajęć stałych tego ośrodka, wielką motywacją i wielką mobilizacją. Spektakl jest finalizacją tego projektu, natomiast wcześniej odbyły się warsztaty taneczne z tańca współczesnego, które poprowadziła dla dwóch grup tanecznych z naszego ośrodka pani Katarzyna Łapaj.
Choreografie, które powstały podczas tych warsztatów, zostały zaprezentowane w saporcie tego spektaklu. Dla dzieci jest to ogromne wydarzenie, dla ich rodziców również. Wszyscy na to wydarzenie czekali z zapartym tchem i byli mocno zmotywowani do tego, aby w nim uczestniczyć.
Zaczynam spadać w dół, spadam do góry nogami. Myślę sobie, zaraz obudzę się, lecz im bardziej spadam, tym bardziej widzę, że to wszystko chyba nie jest sen. To wszystko chyba nie jest sen.